Najtrudniejsze opakowania to te, gdzie mamy ograniczoną ilość miejsca na umiejscowienie najważniejszych dla klienta informacji z punktu widzenia prawnego i jakościowego. Cześć, nazywam się Monika i jestem specjalistą do spraw zarządzania markami własnymi. W swojej codziennej pracy koordynuję proces tworzenia opakowań marek własnych, od powstania koncepcji opakowania po pojawienie się produktu finalnie na półce w sklepie ALDI. Proces rozpoczynam od zebrania stosownych dokumentacji z działu zakupów. Kolejno przesyłamy te dokumenty agencji i zlecamy projekt. Agencja przygotowuje nam około cztery propozycje. Z tych propozycji wybieramy dwie, które są dla nas najbardziej korzystne. Konsultujemy te dwa projekty z działem zakupów. Jeśli wszystko jest w porządku, na projekty możemy nanosić teksty, które kolejno weryfikujemy z naszym działem jakości, z działem prawnym oraz przesyłamy dostawcy, aby mógł zweryfikować je z odpowiednimi działami wewnątrz swojej organizacji. Jeżeli wszyscy jesteśmy zgodni i mamy akceptację po wszystkich stronach, możemy przejść do przygotowania odpowiednich plików do druku. Takie pliki są przesyłane przez dostawcę do drukarni. Decyzję o rejestracji znaku towarowego słownego lub słowno-graficznego wydaje Urząd Patentowy. Za zebranie wszelkiej dokumentacji odpowiada zespół brand managementu ze wsparciem Kancelarii Prawnej. Proces tworzenia opakowań w marce własnej jest zależny od wielu czynników. Najważniejszym jest rodzaj danego produktu. Zwykle jest to od trzech do sześciu miesięcy. Najtrudniejsze opakowania to te, gdzie mamy ograniczoną ilość miejsca na umiejscowienie najważniejszych dla klienta informacji z punktu widzenia prawnego i jakościowego. Dobrym tego przykładem są etykiety na wody poniżej pięciuset mililitrów, dlatego że musimy umieścić wszystkie niezbędne i kluczowe informacje. Innym przykładem są wszelkiego rodzaju puszki ze względu na specyfikę materiału, jaką jest metal. Najbardziej satysfakcjonujący moment jest wtedy, gdy mogę wejść do sklepu i zobaczyć produkt, nad którego opakowaniem pracowałam jakiś czas. Mogę go ocenić, zabrać do domu, pokazać domownikom. Równie satysfakcjonujący jest ten moment, gdy klient sięga po ten produkt i wkłada do swojego koszyka. W mojej pracy kluczowe jest dobieranie odpowiednich kolorów, kształtów do projektów. Dobrym tego przykładem jest mleko, gdzie do projektu zastosujemy kolory stonowane, jasne. Będziemy nawiązywać do tradycji, a inną grupą będą na przykład napoje energetyczne, gdzie będziemy używać mocniejszych kolorów, kształtów, a także innego rodzaju czcionek. Dla klienta zaskakujące może być to, przez ile par oczu przechodzi projekt, zanim finalnie znajdzie go na półce.